Jest byczek. Jakiś słaby chyba. Jest. Skubany zawsze się schowa za drzewko. A już idzie. A jest i drugi. A niestety. Pierwszy zrzut <laughs> w niedzielę. Przeszliśmy już pewnie z 5 km. Jest, wisi balon. Coś na mnie farta. Mam z kolejnego zrzuta. Już taki bialutki. Kurczę, róża jest ładna. Wygląda na tegoroczny. 2022. <laughs> Zaraz sprawdzimy, co to. O, już taki zdemolowany. Dziesiątaczek. Raz, dwa. Tak, dziesiątak. O, taki odleżał tu swoje. Nie wiem, róża jest strasznie biała, ale może i nie jest tegoroczny. Bo już taki... No tyle, że w błocie leżał. Kurczę, na drodze go znalazłem. Faktycznie na niego wszedłem. A nic, lecimy dalej. Może się coś jeszcze uda znaleźć. Fajnie, że znowu jest jakieś znalezisko i na pusto nie wracamy. Troszkę przemyłem diabła w potoczku. Wygląda mi to, że to świeży nie jest. Po prostu chyba leżał do słonka różą. Bo już naprawdę, o, niektóre ciemne. Widać, że leżało to chwilę w ziemi. Także pewnie tu trochę leżał. Tym bardziej, że wyblakły. Ale sztuka się liczy. Fajnie, że się znalazł. Idę sobie brzeżkiem <laughs> tu lasu. Patrzę, jeszcze są ceglaki. Jeszcze ceglastopory rosną. Nie wiem, jaki on jest. Ładny dosyć taki jeszcze. Kurczę, może se wezmę. <laughs> Sosik może zrobię. Może znajdę jeszcze kilka. Będę widział. Do kieszeni. Zobaczymy, co się po drodze wydarzy. Ale jeszcze grzybki rosną fajnie. Grudzień. Dzisiaj mamy czwarty niedziela. Czwarty chyba czwarty. <laughs> Hop!
Kolega znalazł mi, przyniósł jeszcze jednego. Może się jeszcze jakiś znajdzie. To nie moje lasy grzybowe. Raczej tu chodzę na zrzuty z aparatem. Ale coś tam się czasem trafi. Jest masa rydza, ale już nie nadaje, więc nie zbieramy. O, sorry za sapanie, ale góry wykańczają.